Cześć, witam Was z mojego prowizorycznego studia. Za chwilę przejdziemy do tematu tego filmiku. Ja Wam tutaj pokażę jeszcze, jak przygotowałem przyczepkę do następnego wyjazdu, który będzie za, mam nadzieję, 3 tygodnie. Pojedziemy na północ Szkocji. A tak wygląda studio. Za chwilę będę nagrywał. Tutaj mamy taką wykładzinę kupioną jako ścinki w sklepie z wykładzinami. No jak wiadomo, w Szkocji pogoda nie rozpieszcza, sporo deszczu, więc na tych kempingach będzie tutaj się sporo wnosiło, tym bardziej, że mamy psa. Także kupiliśmy w tamtym roku tą wykładzinę. Jeszcze ten sezon pewnie pojeździmy, potem zwiniemy i kupimy coś nowego. Docięte tak sobie, żeby tylko było. Tutaj przyczepka ma swoje lata. Tutaj będę musiał odmalować tą listwę albo najlepiej wymienić na coś nowego. Zobaczyliście już studio, a więc przechodzimy do tematu tego filmiku. Tam są kurteczki. Co mnie skłoniło do nagrania tego filmiku? Otóż jakiś czas temu przeglądałem facebookowe forum Tatromaniacy i był tam wpis. Ktoś skarżył się, że taka właśnie kurtka goretexowa przemaka na deszczu. I ja tam, czytając te wszystkie wpisy w tej dyskusji, dochodzę do wniosku, że chyba panuje jakieś spore niezrozumienie co do tej membrany i postaram się tutaj wyjaśnić kilka kwestii w tym filmiku. Otóż przede wszystkim, mówiąc Gore-Tex, wiele osób ma na myśli od razu jakieś kosmiczne właściwości tego materiału, a przede wszystkim to, że jest on wodoodporny. To jest po prostu synonim słowa wodoodporny, jeżeli powiemy Gore-Tex, a moim zdaniem jest ta wodoodporność gdzieś dopiero na miejscu, powiedziałbym, trzecim, bo zupełnie o co innego chyba chodzi w tym materiale. A więc o co chodzi? Zobaczcie, tutaj po prawej stronie jest kurtka marki Trespa i ta kurtka kosztuje około 25 funtów i ona jest stuprocentowo wodoodporna. Od środka jest po prostu na niej taka cerata jakby gumowa, po prostu 100% nieprzemakalności. Natomiast te dwie kurtki tutaj po lewo, szczególnie ta czerwona, jest dwudziestokrotnie droższa, ale jeśli by chodziło o samą wodoodporność, to ta najtańsza kurtka będzie najlepszym wyborem.
A więc przede wszystkim o odzieży z membraną goretexową powinniśmy myśleć jako o odzieży oddychającej. Na drugim miejscu postawiłbym taki parametr wiatroodporność. Ma to być odporne na przewiewanie. I dopiero gdzieś na trzecim miejscu mamy tą wodoodporność. Do wodoodporności wrócę pod koniec filmiku, powiem Wam, jak sobie z tym wszystkim radzić. A teraz wyjaśnię Wam, jak działa taka membrana, tak jak ja to rozumiem, i dlaczego taka kurtka nie może być stuprocentowo wodoodporna. Działanie Gore-Texu omówimy sobie na tej tutaj kurteczce. Tutaj jest membrana goretex-pro. Zobaczcie, jak to wygląda. To jest taka przyklejona chyba membrana do tego wierzchniego materiału. Tak to się prezentuje od środka. Odczucia noszenia tej kurtki trochę tak, jakbyśmy nosili coś z blachy. A więc jak działa Gore-Tex? Jak wiecie albo nie wiecie, wraz ze wzrostem temperatury wzrasta ciśnienie i odwrotnie. Nasze ciało ma temperaturę 36,6 stopnia. Podczas wysiłku ta temperatura podnosi się i wtedy, żeby ciało mogło się ochłodzić, zaczynamy się pocić. No i ten efekt jest dla nas bardzo niekorzystny. I teraz w kurtce takiego typu, chociaż jest ona stuprocentowo wodoodporna, po kilkunastu minutach wysiłku będziemy cali mokrzy, kurtka będzie zaparowana od środka. Natomiast w takiej kurtce goreteksowej taki efekt przepocenia się nie powinien zachodzić, ale trzeba spełnić odpowiednie warunki. Wspomniałem już o ciśnieniu, a więc jeżeli mamy temperaturę ciała wewnątrz kurtki powyżej 36 stopni, a na zewnątrz mamy powiedzmy minus 10 lub 15, to daje nam 50 stopni różnicy i trochę różnicę tego ciśnienia, oczywiście na skalę mikro. I ta membrana ma tam takie jakby mikrolejki i każdy układ takiego ciśnienia dąży do wyrównania, czyli to niższe ciśnienie na zewnątrz powinno wyssać nam to, co jest wewnątrz kurtki. No i ten efekt będzie tym większy, im większa będzie różnica temperatur pomiędzy tym, co jest wewnątrz kurtki, a tym, co jest na zewnątrz kurtki. Jak nie trudno się zorientować, odzież goreteksowa jest przeznaczona na warunki zimowe. No i tutaj moja pierwsza uwaga co do tego wątku na forum. Jeżeli ktoś używa takiej kurtki w lipcu w Tatrach, no to chyba to nie jest najlepszy wybór, ponieważ tam raczej nie panują tak niskie temperatury, nawet w tych wysokich partiach. Oczywiście mogą się zdarzyć jakieś anomalne dni, ale Przyjmujemy, że raczej jest temperatura sporo na plusie. Prawdopodobnie ta osoba spociła się w tej kurtce i uznała, że kurtka przemokła. Chociaż mogło się tak zdarzyć, że taka kurtka przemokła. No i tutaj przejdziemy do tej wodoodporności tej kurtki i jak sobie z nią radzić. A więc skoro już wiemy, że membrana ma umożliwić nam opuszczenie przez wilgoć wnętrza kurtki, no to siłą rzeczy ten materiał wierzchni nie może być nieprzepuszczalny. Tutaj producenci radzą sobie specjalnymi splotami i tak dalej, i tak dalej, ale główny powód tego, dlaczego ta kurtka nie przemaka, jest jej impregnacja. Otóż takie kurtki należy impregnować i one są zaimpregnowane, kiedy docierają do nas ze sklepu. Być może też ta osoba wyprała taką kurtkę lub może ponosiła ją, nie wiem, sezon, dwa, kilka razy ta kurtka zmokła i ten impregnat już nie działa. My musimy zadbać o to, żeby odnowić tą impregnację. Ja korzystam z takich impregnatów. To nie jest żadna reklama, nikt mi tutaj za to nie płaci. Po środku jest płyn do prania ubrań technicznych. Tutaj mamy taki w sprayu do softshella. Tutaj mamy taki, którym się zamacza taką kurtkę. I powinien to być dokładnie taki efekt jak na masce nawoskowanego samochodu. Te kropelki mają się właśnie skroplić, zrosić i spłynąć. A więc pamiętajcie, odzież goreteksowa to odzież na ujemne temperatury. Im będzie zimniej, im ta różnica będzie wyższa pomiędzy naszym ciałem a zewnętrzną temperaturą, tym taka kurtka będzie lepiej spełniać swoje zadanie. No i oczywiście przy minusowych temperaturach, nie wiem, jeśli wyobrazimy sobie minus 10-15, raczej deszcz wtedy nie pada. Rzadko kiedy też będziemy mieć do czynienia ze śniegiem, chyba że coś tam zawiewa gdzieś wyżej w górach. Oczywiście nikt nie zabroni nam chodzić w takiej kurtce latem, no ale trzeba robić to ze świadomością. Mam nadzieję, że rozwiązałem Wasze wątpliwości. Jeżeli będziecie mieć jakieś uwagi, bądź może ja tutaj o czymś zapomniałem albo się mylę, to piszcie w komentarzach i do zobaczenia na szlaku. Cześć!